Testujemy produkty świąteczne.
Ze sklepów. Roślinny grzybowy klopsik z dobre kalorie. Dobrze doprawiony, pyszny.
Zupa grzybowa z Żabki. Dużo makaronu. Mega to słone, trochę grzybowe, taka średniawa.
Uszka u Jędrusia z grzybami. Grube ciasto, mało farszu, mało wyraziste, słabe.
Krokiet z piekarni od Rembusy z kapustą i grzybami. Bardzo dużo farszu, cieniutki naleśnik, całkiem, całkiem dobry.
Pierogi kapusta grzyby z Żabki. Kwaśna kapusta, delikatnie za mało doprawione i dość grube ciasto. Jadło się gorsze, ale i lepsze też były.
Pasztet firmy Lunter. Tofu i żurawiną. Gęsty, pachnie pasztetowo. Mamiczny, delikatnie słodki, bardzo dobry, aż mam ochotę zjeść więcej.
Paszteciki z kapustą i grzybami z Lidla. Lepszy z całego tego testu, puszyste ciasto i mega dobry farsz, yummy.